Siemka, moje mordeczki. Czego wam trzeba z rana? Kawy? Rogalika? Brachu, słuchaj tego. Mam dla was coś nowego.
Zapomnij o białku, zapomnij o kreatynie. Oto SLAWNEX, jedyny workout dust z dziewięćdziesięcioma ośmioma procentami niepewności i dwoma procentami legalnego ryzyka. Produkowany w tajnych laboratoriach Słowna. Niezatwierdzony przez nikogo. Uwielbiany przez wszystkich. Odrobina ojczyzny prosto w nozdrza. SLAWNEX, the original Polish workout dust. Gdy twoje ciało mówi nie, a twoje serce krzyczy tak, habibi.
Mówili, to nielegalne. Habibi zapytał, w którym kraju? SLAWNEX, bo jak już wciągasz, to niech boli i buduje. SLAWNEX, the original Polish workout dust. SLAWNEX, oryginalny pył treningowy z Sławna. Pół proszek, pół legenda, zero hamulców. Produkt nie zawiera nic legalnego.
Dzień dobry, kontrola. Poproszę dokumenty. Ma pan przy sobie jakieś narkotyki?
Nie, nie, o czym pan mówi? Ja tylko do sklepu po bułki.
A chce pan coś kupić? Akurat mamy amfy w ofercie. Kup cztery, piąta gratis. Z okazji Dni Sławna.
Legalność to tylko stan umysłu. SLAWNEX. Tak dobry, że nawet oni wiedzą, co działa.